Reprezentacja Polski w Lidze Narodów nie radzi sobie jakoś mega dobrze. Dobrze nie radziła sobie też na Euro, ale dzisiaj zobaczymy, jak poradziłaby sobie w Lidze Mistrzów. Zrobiłem reprezentację Polski, która będzie oczywiście w tym turnieju mogła grać. Czy wyjdzie z grupy, w sumie bardziej z ligi, czy zajmie dobre miejsce, czy będzie grała w playoffach, czy może nawet wygra tą Ligę Mistrzów. Na wszystkie te pytania odpowiedź znajduje się już w dzisiejszym odcinku. A więc jak powiedziałem na samym początku, dzisiaj zobaczymy, jak Polska poradzi sobie w Lidze Mistrzów, reprezentacja Polski. Oczywiście, jeżeli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, no i w komentarzu napisz twojego ulubionego zawodnika z reprezentacji Polski, ja Ci przypnę serduszko i tak dalej, i tak dalej. Ja teraz nie przedłużam i zapraszam Was oczywiście do odcinka. A więc tak, jesteśmy w naszej symulacji Liga Mistrzów tej Cracovia, ale jak sami zaraz zobaczycie, Cracovia to nie jest do końca. Mamy tutaj skład reprezentacji Polski. Wszystkich chyba co mogłem to dodałem, ale ta ławka rezerwowych jest w ogóle bogatsza o zawodników, nie wiem dlaczego, więc musimy tutaj dać Polaków, no bo jak wiadomo, w reprezentacji Polski głównie grają oczywiście, no, Polacy. I dałem nas do pierwszego koszyka, więc zobaczymy, jak nam w pierwszym koszyku pójdzie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Zaczynamy od meczu z Salzburgiem. No i co? No i okaże się, czy Polska będzie tak silna, żeby chociaż awansować do playoffów tutaj. No i w pierwszym meczu przegrywamy. Salzburg nas pokonuje. I no nie zapowiada się dobrze ta symulacja, no bo uważam, że nasza kadra z Lewandowskim i tak dalej, no jest jednak troszkę silniejsza od tamtego zespołu. Teraz Stuttgart, tak to się chyba nazywa, wicemistrz Niemiec z zeszłego sezonu, więc tutaj też może być ciężko, ale wygrywamy, Świderski z golem, no i trzeba powiedzieć, że poszło nam naprawdę wyjątkowo dobrze, jak na wicemistrza Niemiec, jeżeli z Salzburgiem przegraliśmy. Tutaj większych zaskoczeń chyba nigdzie nie było we wcześniejszych meczach, no ale miejmy nadzieję, że ta symulacja trochę potrwa. No i mecz z Manchesterem City. No z Manchesterem City będzie o taki problem, że jest to bardzo dobra drużyna, ale wygrywamy. Kiwior, Haaland oraz Lewandowski, więc udaje nam się pokonać Manchester City. Manchester City jeszcze w dziesiątkę kończył ten mecz, więc mamy 6 punktów tak naprawdę, więc reprezentacja Polski jest naprawdę wyjątkowo groźna w dzisiejszej symulacji, trzeba sobie to po prostu powiedzieć. Teraz mecz z klubem, którego nie nauczyłem się od ostatniej symulacji, jak się nazywa, więc pewnie z nim przegramy. Dokładnie Stade Brest, nie wiem jak to, nie pamiętam, Zalewski, Pereira, Lage. Lage to nam brakowało na Milika akurat chyba w tym meczu, więc na razie dwie przegrane, dwie wygrane, więc można powiedzieć, że tak pół na pół z tymi meczami wszystkimi. I Atletico Madryt, tak jak wygraliśmy z City i wygralibyśmy z Atletico, to byłaby to naprawdę piękna historia, ale czy jest to w ogóle możliwe? No niestety, trzecia porażka, Lewandowski strzela, Alvarez, Llorente, no nie no. Trzecia porażka niestety na naszym koncie i nie wiem, czy my z Barceloną też nie będziemy w ogóle grać. No ale zabraliśmy im napastnika i najwyżej chyba ocenianą kartę, albo Courtois jest najwyżej oceniony, nie mam pojęcia. Jesteśmy w tabeli na miejscu 24, więc 12 drużyn jest słabszych od nas, przynajmniej kto jest na pierwszym miejscu. Obstałem, no nie, myślałem, że Barcelona, Inter jest jednak najlepszy. Więc ciekawe, a królem strzelców Guirassy z Borussii Dortmund. Dobra, lecimy do następnego meczu. Feyenoord, no Feyenoord się wydaje słabszą drużyną, więc powinniśmy chyba tutaj wygrać. Przegrywamy 3-0. Stengs, Stengs oraz Paixão. Nie wiem, to na pewno nie ten chyba Paixão, co grał w Śląsku Wrocław akurat. Chyba bracia nawet to byli, co grali, więc no wydaje mi się, że to nie są chyba oni. Hej, no niestety. Teraz mecz z Interem Mediolan. No to będą dopiero jaja, no nie wiem, piąty mecz przegrany, remis. Thuram, Zieliński, Lewandowski, Mkhitaryan. Więc tutaj takim rzutem na taśmę udaje nam się zajść gdzieś troszkę dalej z tymi wynikami. Byliśmy na miejscu, no spadliśmy, mamy 7 punktów tylko po tylu meczach. Teraz Bayer Leverkusen, no z jednym mistrzem Niemiec już co prawda wygraliśmy, mecze z wicemistrzem, zobaczymy, jak będzie z mistrzem. 2-1. Mukiele, Schick oraz Szymański, więc mecz bez większej historii. No i reprezentacja Polski na razie no chyba troszkę zawodzi, dokładnie odpadliśmy, no w tych playoffach odpadliśmy na miejscu 25. 11 drużyn było słabszych od nas, od reprezentacji Polski. Dwa mecze, jedna wygrana, 5 remisów. No po meczu City myślałem, że będzie troszkę lepiej. Na pierwszym miejscu Inter nie, na pierwszym miejscu Borussia Dortmund, to dziwo, Arsenal, Stade Brest, Jezus, oni są tak wysoko. To jest ciekawe. Więc no co, no odpadamy bardzo szybko, no ale przechodzimy do następnej symulacji, no i miejmy nadzieję, że tam Polsce pójdzie już o niebo lepiej. No i przed nami kolejny mecz, kolejne zmagania, tym razem zaczynamy od meczu z Benficą Lizbona, więc zobaczymy, czy Benfica będzie też lepsza od reprezentacji Polski. Nie, wygrywają w pierwszym meczu Szymański z golem, Zalewski z czerwoną kartką, czyli tutaj bez Nikoli Zalewskiego. Musimy sobie radzić w pierwszych meczach, ale co, zaczynamy od wygranej, więc to jest miła niespodzianka. Następny mecz z Interem, a z Interem wiemy, że już bywa troszkę ciężej, bo już graliśmy. 4-2, Świderski, Thuram, Lewandowski, Mkhitaryan, Lewandowski nie trafia karnego, Mkhitaryan oraz Thuram, więc Thuram oraz Mkhitaryan po dwie bramki, więc no jest ta porażka, no ale no licza te wyjście z grupy przynajmniej. No wcześniej chyba wyszliśmy ogólnie, no ale wiemy jak jest. Teraz Monaco kontra reprezentacja Polski, no wydaje mi się, że z Monaco mamy szansę wygrać. 3-0, Matty Cash, jest Świderski, jest Lewandowski, więc no druga wygrana. Ostatnio też wygraliśmy tylko dwa mecze, jeden zremisowaliśmy, więc już w trzech meczach zrobiliśmy to, co zrobiliśmy w ostatnich kilku. Ale przed nami mecz z FC Barceloną, więc tutaj już tak ciekawie nie musi być. No zabraliśmy Lewandowskiego, czy nam to pomoże? Pomaga! Eric Garcia, Lewandowski, Szymański, Zieliński, Rafinha oraz... no w sumie tyle. Wygrywamy trzeci mecz, więc już jest lepiej niż w ostatniej symulacji. Najlepszą ocenę na boisku ma Lewandowski, 88,7, więc poszło nam już teraz lepiej, więc już co by się nie działo, to symulacja jest udana.
Jesteśmy na którym w ogóle miejscu? Z ciekawości na miejscu 9, mają 9 punktów, więc no tutaj są jakieś, co mają pewnie już po 12, czyli nic nie przegrali, prawda? 10 jest 12, 13, bo niektórzy już 5 meczy rozegrali, więc tak jak na przykład Atletico Madryt, a my gramy z Stuttgartem, z którym ostatnio wygraliśmy. Ale czy wygramy znowu czwarty mecz? No przegrywamy niestety, Demirowicz, więc... I tak jest, więc co w każdym meczu był remis? 0-0? No to niezłe. EA FC 25. I teraz mecz z Milanem. No z Milanem może być też ciężko. Oby to nie była nasza trzecia porażka. No niestety jest to trzecia porażka. Theo Hernandez, Leao, Lewandowski. Ja nie mogę wychodzić ze złego założenia, że mecz przegramy, bo wtedy faktycznie te mecze właśnie przegrywamy, więc trzeba być dobrej myśli, wierzyć tutaj w reprezentację Polski i tak dalej, i tak dalej. Teraz my gramy z PSV Eindhoven, jest on nas wyżej, więc no wypadałoby tutaj no w końcu wygrać. No znowu, De Jong, Frankowski, Urbański, De Jong, De Jong. Luuk De Jong tam strzela hat-tricka w tym meczu. No nie, no to jest jakaś klątwa tego, że my nie możemy wyjść. Jeszcze kontuzja ma Kiwior, ale gramy z Young Boysami. Nie wiem, może tutaj bez Kiwiora Glik chyba pewnie za niego zagra. Wygrywamy, Lewandowski oraz Lewandowski z golami. Baila Ela trafia w czwartej minucie dla Young Boysów. No i mamy tą wygraną. Teraz mecz z Liverpoolem. Jesteśmy na miejscu... Aha, to już są te mecze... Nie wiem, czy my tutaj na 17 to chyba i tak daleko nie zajdziemy, no bo musimy teraz wygrać z Liverpoolem. Wejdźmy sobie ogólnie w zespół. Dawidowicz ma kontuzję. Nie chcę, no musimy chyba Glikiem zagrać. No niestety się tutaj nam połamał kolega Jakub Kiwior. Więc no trzeba próbować swoich sił w meczu z Liverpoolem. Ech, no... Trudne się wylosowało. Przegrywamy 3-1. Salah pewnie hat-trick. No i chyba takim oto trafem żegnamy się, prawda? Nie, mamy dwumecz jeszcze z Liverpoolem, więc może odrobimy straty. Czy Polska odrobi straty? No, wygrywałem mecz, ale no nie odrobiliśmy strat, więc się z turniejem, moi drodzy, żegnamy. Niestety, odpadamy, tym razem w playoffach, nie w fazie grupowej, więc jeszcze trzecia symulacja przed nami, no i może tam będzie lepiej. Tej ładny Lewandowski w Krakowie. Bardzo ładnie. Szkoda, że nie da się grać reprezentacją, no ale jak się nie lubi, co się... Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, a ja zapraszam was do trzeciej symulacji. Znowu to samo, bo tutaj nam wylosował wcześniej Lechię Gdański, musimy grać w tym samym koszyku, więc Polska kontra Benfica Lizbona, no i w pierwszym meczu przegrywamy, Di Maria strzela gola, strzela Di Maria dwie nawet bramki, Frankowski, więc już no wiekowy Di Maria nam ładuje tej kilkanaście, <laughs> no sobie dwie bramki, to kilka bramek. Mecz z Interem od razu następny. O mamo. 3-2 przegrywamy, Turan, Świderski oraz Lautaro Martinez, więc zaczynamy od dwóch porażek na sam początek. Trzecia porażka z rzędu. No powiem wam, że jest naprawdę ciekawie na ten moment. Czy teraz Barcelona? Barcelona, czy zrobimy 0-0-4? Czy może jakiś remis fartowny?
No, 0-0-4, Ferran Torres, Ansu Fati oraz Robert Lewandowski. Robi się naprawdę niesamowicie i bardzo ciekawie. Stuttgart czy 0-0-5, no to jest chyba nasza najgorsza symulacja, no musimy teraz wygrać. 5-0, 0-5, przepraszam. Żadnej wygranej. Nie wiem, gra się chyba 8 meczy w grupie, więc... Teraz Milan, kolejny mocny zespół. Czy reprezentacja Polski podoła? 0-0-6. Czy jesteśmy na 36 miejscu chyba, z tego co pamiętam, 36 albo 34 są. Czy jest jeszcze ktoś, kto nie zdobył żadnego punktu? Nie, jesteśmy na 30 ostatnim, nie? Tak, no jesteśmy jako jedyni zdobyliśmy punktu, więc ta trzecia symulacja jest naprawdę, no, magiczna. Teraz gramy z PSV Eindhoven, czy będzie siódma porażka? Jest remis, więc mamy jeden punkt. Więc przy dobrych wiatrach może już nie jesteśmy ostatni. I Young Boysi to jest chyba ostatni mecz generalnie. No i czy będzie chociaż pierwsza wygrana w tej symulacji? Jest drugi remis, więc się powoli rozkręcamy, ale chyba rozkręciliśmy się troszkę za późno. Zobaczmy, w którym miejscu skończyliśmy. Skończyliśmy na przedostatnim. Young Boysi byli tylko niżej, oni mieli tak tyle samo punktów, ale bilans bramkowy nas ratuje, więc no... Odpowiadając na pytanie z intra, Polska by sobie tak średnio poradziła w tej grupie, tym bardziej w tej ostatniej symulacji ogólnie w Lidze Mistrzów. Więc co, no ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!